Cześć, siemano moi mili, z tej strony jak zawsze, jeszcze trochę ja będę po czesku nawijał. Jak zawsze ja, a dzisiaj zapraszam was na nowy odcinek naszej serii. Jezu, przepraszam, musicie mi za to wybaczyć. Miałem przed chwilą, a może jakieś pół godziny temu miałem 4 godziny spotkania bliskiego stopnia z komputerem C64. Bardziej ściśle ujmując Commodore 64. Taki komputerek tutaj mam. Próbowałem go odpalić i sam komputer odpaliłem, no ale niestety nie posiadam żadnej gry. Dyskietki gdzieś schowałem, nie wiem gdzie one są. Muszę ich naprawdę bardzo porządnie poszukać, bo już szukałem ich trochę, nie znalazłem. No i tak na dobrą sprawę operowałem tylko i wyłącznie operowałem, słuchajcie, na adapterze kaset i próbowałem z komputera znaleźć gdzieś tam na internecie jakieś gry i za pomocą adaptera je załadować na C64, ale nie, oczywiście nie posiadam turbo, więc no. 4 godziny, słuchajcie, 4 godziny walczyłem, głowa mnie od tego boli. <coughs> No i się jeszcze prawie zakrztusiłem tutaj. Żeby nie było, że wasz wyklęty się zadławi na odcinku i będzie taki ostatni odcinek. Odcinek tam któryś tam i na końcu <coughs> no i nie ma wyklętego. Ale to tylko tak luźną dygresją. Trzeba przyznać, że mamy sporo tych nawet tutaj owiec i krów. Dobrze by było tutaj no może nawet zaopatrzeć się w naszą kochaną farmę hodowlaną, gdzie by się trochę przetrzebiło te nasze kochane małe tutaj stworzonka. Patrzcie, ile tego tu jest. Jeszcze tutaj podejdziemy. Przez chwilę myślałem, że gdzieś tu wilki widziałem, aż się wystraszyłem. Dobra, on nam tam powinien chyba dojść. <clears throat> Sobie chłop poradzi. Miodowar, miód pitny. Dobra, więc naszym celem jest tutaj rozbudować się może troszeczkę bardziej. Mam nadzieję, że wam to jakoś nie przeszkadza z tych, co oglądają, że nie ma tu, że wiecie tak naprawdę, że nie toczy się to jakaś bardziej specjalna akcja, no ale gdyby wam to nie przeszkadzało, to byście tego nie oglądali, albo prędzej coś mi napisali. W każdym bądź razie, na razie tu się rozbudowujemy troszeczkę z chałupą bardziej, widzicie, <clears throat> żeby móc pozyskać większą ilość domowników. No tutaj wygląda na to, że tak, tam się tutaj na następny domek tego typu tworzy. Nie ma problemu, żarcie mamy potąd przysłowiowo. Cywil, może jakiegoś cywila złapiemy. Nie złapiemy cywila, potrzebujemy oczywiście... Potrzebujemy to oczywiście, momencik, to jest syn, tak? Tak, chłopca. Potrzebujemy tutaj jeszcze jednego gościa do tego, aby móc w ogóle piec do cegieł zapełnić, bo inaczej... A właśnie, że on tu cegieł nigdzie nie wyłapie. Jest niemożliwością, żeby on tu gdzieś cegły wyłapał, zwłaszcza, że... A nie, czekaj, może, dobra, wiecie co? Na chwilę go tu przenieśmy, bo to wcale nam na razie...
Ale wiesz co, zjedz tu coś solidnie, panie solidnie, bo zdychasz nam tutaj. I jeszcze raz może. Na całe szczęście nas tutaj te wojny chwilowo nie dotyczą. O kurde, wieża poszła. Niedobrze. Się mordują tu trochę. No ale wiele tutaj widać. W rzeczywistości łucznika to w miarę troszeczkę już jest wyszkolony, więc nie trzeba się tego obawiać. A on tu se gdzieś właśnie miał pójść. Nie, tu są jelonki. Dobra, może pójść po owce. Może pójść po owce, jak najbardziej. My sobie je oczywiście zbierzemy, bo to zawsze nam jak najbardziej zrobi dobrze. Póki nie walczymy z przeciwnikiem. Tutaj jeszcze nam dupy nie urwie, jak troszeczkę stracimy tej gliny. W międzyczasie, zanim nam dorośnie jakieś tutaj dziecko i zastąpi nam tego pana, więc myślę, że jest w miarę w porządku. No to na razie zwiadowcę sobie tutaj weźmiemy, jak najbardziej te owce. Myślę, żeby ewentualnie, słuchajcie, na pewno chcemy się z tym całym majordomusem, nie pamiętam jak już tam się nazywał, trochę pomordować. O, tu są krówki, tu jest krówka. No bo jednak <clears throat> mam ochotę mu po prostu skopać dupsko, ale chcę zobaczyć, co się stanie, jak te 30 sztuk golda mu dostarczymy, więc spróbujemy teraz mniej więcej pójść w kierunku troszeczkę handlowym, żeby rozwinąć naszą infrastrukturę, bo jak dobrze pamiętam, to mi się wydaje, że nawet sobie teraz sprawdzimy rebelianci, oni czy złoto nam oferowali, zbroja płytowa? A nie, nie oferowali nam, słuchajcie, złota. <clears throat> Nie oferowali nam monet. To skądś wykombinujemy. To jeszcze popatrzymy mniej więcej, słuchajcie, jak to wykombinować. Dwóch cywilów nam tu dorosło, ekstrawagancko. Szybko tu sobie wyrobimy te krówki. Dobra, i tylko tego tu potrzebowałem. On niech tu się jeszcze kimnie, ewentualnie zaraz się prześpi. Tu w sumie ma pełno żarcia, to o tu nawet może zamieszkać. Razem z jeleniami normalny bambinizm teraz wchodzi, słuchajcie. Razem w harmonii z przyrodą, tu może żyć i nic mu nie będzie temu trepowi przeszkadzać. Na razie niech tam sobie posiedzi, bo nie przeszkadza nam, że tam sobie będzie siedział. Chwilowo nie mamy wojny. Mam nadzieję, że się nagle nie obudzimy w przyszłości z tym strachem, że niestety nam ten zwiadowca wymrze. Wiecie co? Ja czasami lubię tak sobie popatrzeć na to, jak to drewienko jest ułożone, ta glina, ale niechaj on zacznie zbierać to wszystko, bo jednak robi się nam śmietnik, który jest tam niepotrzebny. Dobra, tutaj budowa już całkiem nieźle postępuje i zaraz będziemy mogli machnąć normalnie tak za jednym razem, bo tam tutaj została jeszcze jedna dziewczyna bez, no, chłopa to co ona już może znaleźć, farmera sobie znalazła, dobra partia, stabilna praca. <clears throat> No i zaraz, słuchajcie, to jest o przydział domu będzie miała. Zaraz ta chałupa będzie skończona i będzie tu można śmiało wyborem, słuchajcie, za pomocą tego pojechać po bandzie, od razu w szybszy sposób sobie tutaj sprowadzać chłopców na ziemię. Ewentualnie dziewczynki, bo czemu by nie? Fu, dziewczyny, ech!
W każdym bądź razie tak. Wierni, budowniczy, tragarze. Potrzebujemy przede wszystkim tragarzy. Potrzebujemy tu się rozwinąć handlowo. Czy gdzieś my tu mamy w ogóle złoto? Srebro. Mamy srebro, które mogłoby nam się przydać w walce i nawet tu widzę, że chyba sami twórcy nam tutaj bardziej mówią, żeby pójść tą łatwiejszą drogą i mordować się z przeciwnikiem. No bo jednak, no patrzcie, patrzcie, patrzcie na to, kurde. Pełno jest wszędzie srebra. Srebro jest praktycznie wszędzie. Jest cała masa tego srebra. Tak, ono tu obfituje, ono obfituje w bardzo dużych ilościach. To od razu sobie, słuchajcie, wiecie co? Niewiasty. Spuśćmy sobie, zróbmy sobie troszeczkę więcej niewiast, ponieważ stać nas na to. A śmiało możemy może tutaj razy dwa sobie tu przesuniemy. O, ten domek bardziej mi się pod względem wyglądu podoba, ale jednak tutaj będzie +1 i tu mamy jeszcze dwa wolne miejsca, więc nam starczy troszeczkę na córki. Więc jak najbardziej sobie to troszeczkę ogarnijmy. Ja tu jeszcze patrzę po złożach, bo to trochę daleko by było, ale... No nie, słuchajcie, nie. Można jeszcze tutaj trochę poeksplorować, ale tu już za blisko przeciwnika. Wydaje mi się, że to po prostu nie ma szans. I... Może będzie możliwy handel z tym posterunkiem. Może. Spróbujmy opłacić im przyjaźń w postaci jednej zbroi płytowej i krótkiego miecza. Zobaczymy, co się mniej więcej stanie, bo jednak jak dobrze pamiętam, to krótki miecz... O, widzicie? Od nich możemy handlować. Możemy to wyhandlować. Więc gra nam trochę tu podpowiada, że możemy z tymi się troszeczkę skumać, postanowić z tymi i możliwe, że ci pozwolą nam handlować na monety. I spróbujmy kupić od nich monety. To zrobimy po prostu taki manewr, że trochę z nimi pohandlujemy, a potem będzie łomot. Taki srogi, ciężki wpierdziel. Nawet jak później wygramy, to ja sobie wczytam to tego save'a, bo po prostu chcę ich znać. Ja po prostu odczuwam niemożoną potrzebę, żeby im spuścić łomot. No dobra. Ta widać jest bardzo zakochana, szuka tutaj swojego chłopa, żeby uszczęśliwić go w tej bardzo ciężkiej pracy. No, nie pozostało nam w sumie tak naprawdę nic innego, jak chyba tylko tutaj może trójkę zarzucić, bo faktycznie mało się dzieje, jako tako. A, no tak, bo one tutaj nie mogą jeszcze spłodzić nowych dzieci, ponieważ jest rozbudowa chałupy, ale to już zaraz, zaraz. Tak naprawdę surowce zostały dostarczone, kilka machnięć młotkiem, no właśnie. I sprawa już tutaj gotowa. Wiecie co, najlepiej będzie chyba jak ja troszeczkę może ewentualnie spauzuję po prostu, bo się chwilowo nic nie dzieje i wrócę do was, jak już coś tutaj będzie troszeczkę w większej mierze skończone względem handlu dobrami zbrojeniowymi. No dobra, słuchajcie, troszeczkę już tu się pozmieniało, możecie zauważyć. Raz, że powstał tutaj warsztat ciesielski, oczywiście, że potrzebujemy troszeczkę miejsca na... Troszeczkę miejsca, potrzebujemy troszeczkę teraz lepszej rozbudowy, żeby móc wykwalifikować i stworzyć naszych kupców. To też właśnie powstał warsztat ciesielski, troszeczkę tutaj rozbudowaliśmy zakład polerski, widzicie, piec do dachówek nawet tutaj już troszeczkę bardziej ogarnięty powstał. Wybiorę sobie trochę bardziej doświadczonego dachówkę, niechaj tworzy. No, chwilowo się tutaj jeszcze przy okazji postanowiłem rozbudować. Nowe towary, warsztat ciesielski, stolarski, ciesielski, nie, teraz będzie rozbudowa, słuchajcie, będzie można taczki w końcu robić. No i poślemy naszych tragarzy teraz jako kupców. Spróbujemy troszeczkę wyhandlować. Zbieracz glina, tragarz, może jako tragarz. Uuu, I can't do that. Dobra, to wiecie co? To tak ogólnie jeszcze sobie ewentualnie tragarzy weźmiemy tutaj, żeby jak najbardziej móc zoptymalizować nasz ewentualny transport różnymi dobrami. Żeby nie było na przyszłość jajec, że nagle czegoś zabraknie. Chociaż na razie tak to opływamy w jedzenie, że jeszcze tutaj krzaczki mamy, że naprawdę nie widzę na razie powodu, żeby były jakiekolwiek trudności. Niech chwilowo porobi jeszcze troszeczkę tutaj taczek. Ma tutaj dostarczonego drewna, więc nie musimy się bać, że mu zabraknie, bo jeszcze właśnie cały czas mamy tutaj tragarza, który to ogarnia. Może zrobić wóz. Zbieracz nie może znaleźć grzybów. Żaden kłopot, my sobie go prześlemy. No, chociażby gdzieś tutaj zaraz sobie je znajdzie. Na razie na trójce mam tutaj wszystko załączone, żeby to tak troszeczkę bardzo się szybko śmigało. Łódź, wasza stoczniowa orana, on się tutaj, aż nie wiem, czy za bardzo troszeczkę nie pośpieszył. W każdym bądź razie, no co, za co może ten tragarz tutaj odpowiada? On sobie ściągał stąd, a wiecie co, to go możemy sobie tutaj na kupca, o, weźmiemy sobie go tutaj na kupca. Nie, to jest twój środek, aha, jeszcze nie można, jeszcze nie można. No dobra, trudno. Tu warsztat, punkt handlowy, cyk. Tu gdzieś musimy ustawić punkt handlowy. Chyba też, tylko ta kwatera główna tutaj się nadaje. No dobra. I tutaj sobie przypomnijmy teraz. On tutaj oferują nam krótki miecz za 5 dachówek. Momencik, gdzie ten kupiec nam zniknął? Kupiec, kupcze, kupcze, kupcze. To? Aha, tylko jedno sobie możemy wybrać. Nie możemy sobie wybrać kilku naraz. No wiecie co, na razie dobra, dachówki róbmy, dachówki róbmy, bo jeszcze tutaj tego jegomościa nie mamy od tego.
Nie może pracować bez pojazdu, już możesz. Proszę bardzo, już pracuj. Sprawdźmy, czy tutaj mamy dachówki. Nie, nie mamy dachówek, a mimo tego jest żądanie. Dlatego może sobie jednego tutaj tragarza, zobaczmy sobie jego tutaj pole. O właśnie, on sobie stąd ściąga stąd. Niechaj on stąd ściąga od razu dachówki. Niechaj je wyciąga. Od razu się przydą do handlu bezpośrednio. Już będziemy mogli mieć krótkie miecze. Nawet nie musimy tutaj, słuchajcie, w razie czego na przyszłą wojnę wydobywać surowców. My sobie po prostu od niej kupimy te całe krótkie miecze i nie będziemy mieli z tym większego problemu właśnie na przyszłość ewentualnie. No co, pozostało nam ewentualnie, słuchajcie, narobić nowych dzieci, nowych synów. Kurczę, w naturalnym środowisku zazwyczaj przyjęło się, że to mężczyzna przychodzi i oświadcza się kobiecie. Ale w kulturze się to przebiega inaczej, bo to jest o wiele prostsze. Jak wybierasz tylko 6 kobiet z całej puli mężczyzn, tylko 6 kobiet i już każesz się wyjść za mąż, nie ożenić, wyjść za mąż. To po prostu jest szybsze, prostsze. Nie trzeba się tutaj zbytnio męczyć. Och, god freaking damn, woda mi się skończyła. Niedobrze, bardzo niedobrze. No dobra. Kurde, szkoda, że czy można z nimi handlować mąką? Czy można z nimi handlować mąką? Czy oni chcą mąkę? Kurde, nie chcą mąkę. Znaczy, żelazo, no nie chcą, nie chcą. Drewniane narzędzia, słaby napój leczniczy. O, tym można by było z nimi też handlować. To jest coś, co bardzo chętnie bym sobie tutaj władował. I wiecie co? W związku z tym, to ja tu myślę, że tutaj, o właśnie, tutaj. Tu może, o, niech będzie sobie tutaj, tak? Ładujemy sobie specjalnie magazyn na to, żeby móc składować te całe drewniane narzędzia i ewentualnie jeszcze tutaj potiony sobie je gromadzić, bo tu, no za daleko, stanowczo za daleka droga, żeby z tego tutaj warsztatu aż tutaj wieść te całe drewniane narzędzia, panowie i panie. Jeżeli jakieś panie mnie tu w ogóle oglądają, nie ma sensu, nie ma sensu. Dobra. Trzeba zwiadowcę ściągać. Bo jednak nam tu już kamulec się kończy, chociaż jest jeszcze tutaj, ale tam bardziej żelazo jest. Trzeba zwiadowcę ściągać. Za bardzo rozrasta się nasza wioska. Koniec obcowania z jeleniami. No, tutaj się jelenie rozgromadziły. Można by było walnąć jakiego pustera, słuchaj, pustera. Siedzieć tu sobie może gdzieś tak bardziej w krzaczorach, albo na krzaczorze może być i cała masa jeleni wokół i żonka. I jeszcze jeleń żona, ja pierdzielę. Co mi do tej głowy strzela? To jest... Nie, ktoś od normistwa może wyzywać Jesus, M, E, E, M jeszcze. Cytując klasyka. Nie chcę tutaj na wizji za mocno przeklinać.
Dobra, cywil nam dorasta. Cywile nam dorastają, to bardzo dobrze. Już wiecie co, taczek chyba narobiliśmy. Taczek narobiliśmy. Mój drogi cieślo. Drewniane narzędzia. Ładuj się w drewniane narzędzia, albo wiecie co? Weźmiemy, ogarniemy jeszcze meble. Bo mamy troszeczkę tego drewna, tutaj jak najbardziej. Możemy się tu przerzucić teraz jeszcze raz na drewno. Żeby on tutaj nam sobie tutaj drewno... No, a szkoda by ich wycinać, bo fajnie to wygląda, ale jednak... No nie, gdzie jest ten gość od drewna? To jesteś ty? Tutaj masz? Ocie szlak, a gdzie jest ten gość od drewna? Tu jesteś gość od drewna, chodź tutaj. Ten sobie będzie robił drewniane narzędzia, a ten bardziej doświadczony będzie robił meble. I teraz sobie zwiększymy troszeczkę komfortu w naszych domostwach. Ustanowimy meble. W ogóle weźcie sobie wyobraźcie, oni tak dzieci tutaj wychowują całe mieszkanie bez mebli. Nie ma w środku niczego. Tragedia.
Wat er wel van?
Pani, ale ja ci nie każę głodować po drodze. Proszę iść za przykładem wojskowych, którzy nie biją się, gdy są głodni i coś wszamać, bo inaczej będzie tragedia.
Für tik.
Jakie to jest ciekawe, że ewentualnie normalni tutaj ludzie, jak są głodni, to wiecie, idą do swojego celu i mogą umrzeć, żeby pójść dojść do tego celu.
Für tik. Wat er wel van?
A żołnierze nie. Żołnierze mają totalnie wyrąbane. Oni... <laughs> To jest tak śmieszne, jak ta kobieta taszczy te meble na plecach, to jest... To jest naprawdę godne podziwu, żeby tak na plecach, będąc kobietą, taszczyć te meble. Boże, co to jest? Zwrot towaru? O! A to panno Gydo, panno Gyda, nie wiem jak to się, Gydo, chyba Gydo powinno się odmieniać. Jestem pod sporym wrażeniem. Zamiast do swojego domostwa tylko taszczyć, to ona dla społeczeństwa jak najbardziej chce się bardziej przydać i zastępuje tragarzy, troszeczkę im odejmuje ciężaru i jeszcze dokłada tam ewentualnie do składu. Szanuję, szanuję. Chociaż możliwe, że się okazało, że jest za dużo w domostwie i to był po prostu zwrot towaru. This is possible. To jest możliwe. Dobra, zobaczmy mniej więcej jak tam u nas, jak stoimy, jeżeli chodzi o zapłacenie trybutu. Zero w zapasach. Kupiec. Kupczę. Kupczę, kupczę, kupczę. Co ty tutaj robisz? Czemu twoja... Aha, dopiero teraz. A, i słuchajcie, wszystko widać. Po prostu mało dachówek było. Stąd cała, słuchajcie, filozofia, że nie mógł zrobić... nie mógł po prostu zrobić rundki nawet jednej, bo zwyczajnie tutaj jeszcze jeden się tu opierdziela.
No opierdziela nam się tragarz. No dopiero teraz zaczął troszeczkę, ty tutaj widzicie, w lewo i w prawo iść. Trochę nam się opieprzała chłopina. Dobra, zwiadowcą. Mój kochany zwiadowco. Zwiadowco. Boże, przypomniałem mi się zwiadowcę z The Attack on Titan. Od pewnego momentu w mandze przestałem w ogóle czytać, bo się szczerze obraziłem, szczerze się wkurzyłem, bo tak pięknie... No nie będę spoilerował, nie będę spoilerował. W każdym bądź razie, no nie. Pewnych rzeczy się nie robi. Twórca postanowił troszeczkę za daleko się posunąć i dostał ode mnie bana, przynajmniej ja już tego nie przeczytam, więc... No. Tyle na ten temat, jeżeli o to chodzi. Tu postanowiłem sobie jeszcze przy okazji postawić wieżę. Jak ja się cieszę, że ją postawiło w takich fajnych teksturkach, nie mniej więcej w czymś takim, to nie wygląda najgorzej, co prawda, ten taki szary tutaj, ta szara dachówka, ale no nie, ja przynajmniej nie ukrywam, że ta kochana dachóweczka, taka normalna, taka brązowiutka, ona brązowiutka, nie, czerwona nie jest brązowiutka, ona wygląda świetnie, nie? Ona świetnie się komponuje, jak jest szara, to wygląda to brzydko, to się za bardzo stapia ze sobą, a teraz jest pięknie. To taka jeszcze kamienna, a nie tam żadne 1000 lat za murzynami. To już tutaj już Kazimierz Wielki, słuchajcie, się wpieprza w robotę. W każdym bądź razie, wiecie co? Może sobie, jak mamy tutaj tylu cywili, to weźmy to sobie jeszcze ogarnijmy jednego tutaj na tragarza. Przy okazji, on tu sobie mógłby, o właśnie, tutaj ściągać ewentualnie marmurowe bloki, nie marmurowe bloki. Wiecie co? My tu weźmy sobie go na blok marmuru, przenieśmy. Dobra, niech ten tutaj sobie jeszcze trochę powydobywuje kamulca. Mniej więcej gdzieś stąd. Poprzedni, co tam tu sobie... O, tutaj wydobywasz, słuchaj, kamulec. Chodź tutaj. Ewentualnie zmień troszeczkę swoją pracę. A my sobie weźmiemy bardziej doświadczonego tragarza i go teraz przerzucimy na kupca. I teraz będziemy zbrojami płytowymi handlować. Proszę bardzo, cyk. I proszę bardzo, tutaj się ładujemy do naszego punktu handlowego. O, God freaking damn. I ty, mój drogi, zbroje płytowe ogarnij. Taczkę już masz, jedyne co mu pozostało to tak naprawdę czekać, aż ewentualnie tu się pojawi troszeczkę więcej tego towaru. A, tu jeszcze mamy w razie czego 67 kamulca i 100 kamiennych bloków. Ja się przejmowałem kamulcem, a kamulca jeszcze mamy przysłowiowo potąd. Przysłowiowo, nie ma się czym martwić. Tutaj jeszcze mamy troszeczkę drewnianych narzędzi, a drewniane narzędzie miało być... A, już pamiętam, już pamiętam. To my sobie weźmy jeszcze tego tragarza, gdzieś ty pracował. Dobra, to go będzie trzeba na ten... Go trzeba będzie tam zastąpić ewentualnie. Cyk.
Cyk, przydział tutaj ten. I my sobie teraz tutaj mniej więcej ogarniajmy, proszę bardzo. Od razu ruszył. Widać, że już ma tutaj możliwy komplet narzędzi, który mu umożliwia handel. Zastąpmy sobie tutaj jeszcze troszeczkę tragarzy, bo nam jednak ich tutaj dobrakło. Po naszej wymianie ewentualnej, nie tyle co studentów, co... No, w sumie można byłoby ich hipotetycznie nazywać studentami. No, student to zawsze się do czegoś przyda, przyjeść, podaj, pozamiataj. Jak najbardziej, można go nazwać studentem. Wiecie co? Nie mam pojęcia, jak go usadowić. Tutaj na razie jest całkiem ładnie. Weźmy go niech tu, stąd tutaj gdzieś w pobliżu, ewentualnie jeszcze sobie troszeczkę poogarnia sprawę. No cóż, ja przynajmniej będę się z wami żegnał, bo mam ograniczony czas na nagrywanie odcinków, a jeszcze przynajmniej dzisiaj albo jutro chcę je pomontować i przynajmniej wysłać, żeby były co 2 dni albo co dzień. Było chwilę przerwy. Niestety nie wyrobiłem się z czasem, no, ze 2 dni przerwy były 3. No, ale już nie będzie, przynajmniej na 3 najbliższe dni. Trzymajcie się i cześć. Hej!